Bogdan Mazurkiewicz, witam Państwa w naszym odświeżaczu telewizyjnego archiwum. Mamy rok wyborczy, więc całkiem a propos będzie przypomnienie kampanijnej atmosfery z 2002 roku. Choć po prawdzie to dotyczyła ona wyborów samorządowych.
Partie tworzące koalicję wystartują w wyborach ze wspólnym, jeszcze niedopracowanym programem. Znany on będzie na początku lipca. Na konferencji prasowej nie podano również podziału miejsc na listach, za to ujawniono dwa istotne fakty. Po pierwsze, kandydatów ma być dokładnie tyle, co miejsc. Po drugie, nie muszą oni być członkami partii koalicyjnych.
Nasze współdziałanie koalicyjne polega na tym, że w każdym okręgu wyborczym wystawimy tylko jednego kandydata, wspólnie uzgodnionego, po to, żeby kandydaci niepotrzebnie ze sobą nie konkurowali, nie odbierając sobie wzajemnie głosów. A więc będzie to, wiadomo, że w gminach wybieramy do radnych po 15 radnych, a więc będą to 15-osobowe drużyny, które...
Podział tej niewielkiej jak na trzy partie liczby miejsc jeszcze przed koalicjantami, za to przyporządkowano już nominowanie na prezydenta miasta. Kandydata na to miejsce w wyborach bezpośrednich w Bolesławcu zaproponuje SLD. Na konferencji zapowiedziano również kampanię merytoryczną.
Nie będziemy prowadzić kampanii negatywnej. I dzisiaj już z takim apelem również się zwracamy do wszystkich komitetów pozostałych, jakie będą działać na naszym terenie czy w naszym powiecie, aby ta kampania była naprawdę na zasadzie merytoryczności, a nie na zasadzie opluwania się.
Mamy w mieście Bolesławiecką Orkiestrę Dętą. W Bolesławcu takie orkiestry bywały od orkiestry wojskowej, poprzez orkiestrę polfowską, po tą obecną. Ale był taki moment, gdy próbowano tworzyć protoplastę tej obecnej.
Mamy zamiar rozszerzyć działalność Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, ponieważ jest to placówka, która powinna zajmować się przede wszystkim rozwojem, poszerzaniem, kultywowaniem zespołów amatorskich, tworzeniem zespołów, których nie ma. Mamy zamiar, poczyniłem na ten temat rozmowy już, aby w Bolesławieckim Ośrodku Kultury od nowego sezonu kulturalnego, czyli od września tego roku, po przerwie wakacyjnej, stworzyć w pierwszej wersji Big Band.
W pierwszej wersji, gdyż potem zespół miałby stać się orkiestrą, co do której Franciszek Bachur ma dość ambitne plany.
W niedalekiej przyszłości ten Big Band rozszerzyć o sekcję smyczkową, to znaczy smyczki dołączyć, dołączyć gitarę rytmiczną basową, Perkusję i stworzyć z tego orkiestrę rozrywkową w Bolesławcu na miarę orkiestry Zbyszka Górnego. I robić przez Bolesławiecki Ośrodek Kultury program gala piosenki biesiadnej, jakiejkolwiek innej.
Mimo tego, że mamy w mieście orkiestrę Polfy oraz Big Band Państwowej Szkoły Muzycznej, wicedyrektor Boku uważa, że to zbyt mało. Może jednak okazać się, że jest zbyt mało, ale nie orkiestr, a pieniędzy.
Jest to problem, ale on jest do rozwiązania, ponieważ ludzie, z którymi ja już rozmawiałem, z którymi rozmawiał pan Kostecki, posiadają swoje instrumenty, czyli tu nie chodzi już o kwestię wyłożenia pieniędzy na zakup instrumentów. Instrumenty są zapewnione, bo ludzie mają instrumenty. Kwestia będzie zorganizowania pracy, aby było gdzie mieć próby przynajmniej 2 razy w tygodniu i żeby opłacić instruktora nie na pełnym etacie. I myślę, że to jest możliwe do zrobienia.
W poprzednich naszych programach prezentowane już były niektóre uczestniczki wyborów Miss Internetu z 2002 roku. Tutaj będzie o kulisach finału tego konkursu.
Wszystko zaczęło się u fryzjera. Ania, Marta i Wioleta z salonu Prestiż miały tylko 2 godziny czasu na to, aby zmienić dziewczyny w boginie. Agnieszka zajęła się makijażem. Makijaż był ostry i typowo sceniczny, ale wyodrębnił wszystkie uroki kandydatek. Jurorzy, widząc finalistki na żywo, byli pozytywnie zaskoczeni.
Dziewczyny są piękne same w sobie, ich natura obdarzyła dość szczodrze, także należą do grupy szczęśliwych osób. Drobne korekty trzeba było wprowadzić i dzięki temu wyglądają, jak wyglądają.
Piękniej wyglądały tutaj fizycznie niż w internecie. I zmieniłam zdanie pod wpływem występu na scenie.
Praca nad finałem to wysiłek wielu osób. Wielką rolę odegrała pani Ela Tor, która uczyła dziewczyny choreografii.
Mnie się z nimi pracowało wspaniale i żadnych tu rzeczy złych nie zauważyłam. Fakt, że ciężko było niektórym się przyzwyczaić, powiedzmy, do takiego chodzenia, zmienić swój krok czy zmienić sposób tańczenia, ale myślę, że wyjdzie im to na dobre, że troszkę popracowały.
Tak wyglądała korona dla najpiękniejszej i wszystkie kandydatki ukradkiem o niej marzyły. Zanim jednak została wręczona, trzeba było dać z siebie wszystko, aby na nią zasłużyć. Ostateczne decyzje podjęło pięcioosobowe jury. Miss Internetu została Angelika Zawieja, pierwszą wicemiss Marzena Plewa, a drugą wicemiss Patrycja Mocna. Oprócz tego wybrano Miss Foto Marzenę Plewę i Miss Publiczności Roxanę Drab.
Angelika, jak wrażenia?
Nie jestem w stanie cokolwiek mówić, cała się trzęsę, zdenerwowana jestem niesamowicie.
No ale już jest po wszystkim.
Tak, ale teraz to są największe nerwy.
Spodziewałaś się tytułu?
Nie wiem, tak jak powiedziałam na początku, każda miała równe szanse, wszystko mogło się zdarzyć.
Wybory Miss od strony scenicznej wypadły bardzo dobrze. Organizacyjnie były świetnie dopracowane, choć niektórzy twierdzą, że czas występu kandydatek był dość krótki. Jednak drugą stroną medalu była publiczność, która w niektórych momentach zachowywała się fatalnie. Wrzaski w stronę dziewczyn były wulgarne i niesmaczne. Grupy fanów walczyły ze sobą, wykrzykując obelżywe słowa w stronę przeciwniczek. Pod koniec również nie oszczędzono jury, które postanowiło, że o wyborze Miss publiczności zadecyduje ilość internetowych głosów.
Bolesławieckie środowisko fotograficzne to wielu fotografów i wiele wydarzeń, które organizują. Wiele też było różnych konkursów fotograficznych przez nich inicjowanych. Oto rozwiązanie jednego z nich.
Obrady jurorów w Młodzieżowym Domu Kultury były jawne. Wręcz zachęcano do udziału w spotkaniu, na którym można było posłuchać opinii profesjonalistów. Pracę oceniali Andrzej Pytliński, Stanisława Wojda-Pytlińska i Jerzy Paluszczyszyn. Trzecia nagroda to zdjęcie Barbary Górniak.
I gorąco namawiam rodziców czy siostry, bracia, by fotografowali siebie, że tak powiem, nawet nawzajem. W tej fotografii nie jest dziecko przedstawione w bardzo taki schematyczny sposób, intrygujące jego spojrzenie.
Drugie miejsce zdobył Bogusław Frydrych.
Ciężko jest, prawdę mówiąc, zrobić zdjęcie, dobre zdjęcie w górach. Od lat Jelenia Góra organizuje Biennale Fotografii Górskiej i naprawdę tam są zdjęcia, powiedzmy, przysyłają na ten konkurs autorzy liczący się w Polsce i nie zawsze sobie radzą z tym tematem.
Zwycięzcą wrześniowego etapu jest Maciej Czochar.
A zwyciężyło zdjęcie te, przedstawiające architekturę. Jest to dosyć czysta forma. Spodobało nam się tutaj i te ujęcie, nie ma tu zbędnych elementów. Wszystko jakby jest, można powiedzieć, prawie na swoim miejscu. Metal, szkło i beton.
Na wyróżnionych czekają drobne upominki w punkcie fotograficznym przy ulicy Zgorzeleckiej. Na kolejne prace organizatorzy czekają do 20 października. Dzień później będą oceniane w MDK o godzinie 17.
Miały niegdyś w Bolesławcu miejsce przeróżne tak zwane oddolne inicjatywy, które dotyczyły planów zagospodarowania miasta. W 2002 roku mieszkańcy interesowali się planowaną budową stacji paliw w miejscu, gdzie wówczas był dom handlowy Bolko.
W starostwie postanowiono sprawdzić, czy obie listy podpisały te same osoby.
Po sprawdzeniu w sumie ponad 1200 nazwisk, które znajdują się na obu listach, Czyli na liście protestujących i na liście wycofujących protest, stwierdzono, że tylko 48 nazwisk pokrywa się. 5 osób wpisanych na liście popierającej protest, czyli ponad te 48 wpisanych na liście popierających protest znajduje się również na liście wycofującej, ale nie potwierdziły tego swoim podpisem. W konsekwencji można stwierdzić, że z tych 600 osób protestujących 547 osób, czyli 91%, w dalszym ciągu nie chce budowy stacji paliw.
Zatem 547 osób nie wycofuje protestu, gdyż się pod nim nie podpisywało. Kuriozalna lista podpisów za pozostawieniem sklepu, który nawet nie znajduje się na tej samej działce co planowana stacja i nie miał być likwidowany, wzbudza jednak wątpliwości prawne. Na przykład jedna osoba figuruje na liście dwa razy, za każdym z nich podpisując się inaczej.
Lista podpisów mieszkańców Bolesławca, będąca załącznikiem do protestu, budzi nasze wątpliwości co do jej autentyczności, przynajmniej w części. Ponieważ stwierdzono, że te podpisy, powtórzę jeszcze raz, niektórych osób powtarzają się, nie są złożone przez tę samą osobę, albo przynajmniej nie są to te same podpisy.
Sprawa może skończyć się w sądzie.
Takie czyny są ścigane z oskarżenia publicznego i organ taki jak starostwo ma obowiązek powiadomienia prokuratury. Jeżeli rzeczywiście to zjawisko zostanie potwierdzone, a więc kwestia niektórych podpisów, które pojawiają się dwukrotnie i są różne, czyli można mieć podejrzenie co do ich autentyczności, wówczas prawdopodobnie skierujemy sprawę do prokuratury.
I jeszcze jedna obywatelska inicjatywa dotycząca sąsiedzkich stosunków.
Uciążliwości z tego są po prostu, że jak w życiu chorowałem. No i w chwili obecnej ja tak samo i choruję. I byłem i w Kowarach, i byłem tu w szpitalu powiatowym. Nie wiedzą w ogóle, co mi jest, co, gdzie, jak. To nie tylko nie dla mnie, bo i dla sąsiadów. Dla sąsiadki z boku, która mieszka na pierwszym piętrze, tak samo jest to uciążliwe. I choruje kobieta dłuższy okres czasu. Obok mnie mieszka sąsiadka, która też nie wiedziała, ma małe dziecko i cały czas choruje. I po prostu nie wiadomo gdzie, co, jak i kiedy.
Pan Hans Jurgen twierdzi, że inni mieszkańcy tej klatki schodowej podobnie reagują na uciążliwe sąsiedztwo lakierni. Tymczasem właścicielce sklepu Sylwii Szpili udało się zebrać 9 podpisów, które potwierdzają, że mieszkańcy nie mają nic przeciwko takiej działalności.
W związku z istniejącą mieszanią na zapleczu sklepu chemicznego Prusa oświadczamy, że nie stanowi ona dla nas uciążliwości. 9 podpisów mieszkańców tego bloku.
Ewa Marcinów i Sylwia Szpila mają wszystkie potrzebne pozwolenia na mieszanie lakierów właśnie pod tym adresem.
Ja, żeby stwierdzić swoją niewinność, że tak powiem, i że jestem na prawie, ja musiałem zrobić opinię sanepidu, musiałem zrobić opinię ze straży pożarnej i tak dalej. Niech ci mieszkańcy, którzy się skarżą, zrobią to samo. Niech sobie zawołają sanepid, przecież mogą sobie zawołać sanepid, mogą oni dokonać pomiarów i tak dalej, i tak dalej. Jeśli coś będzie nie tak, natychmiast ja to zamykam, nie ma sprawy. Ale skoro był tutaj sanepid, była tutaj straż pożarna, była tutaj ochrona środowiska, był nadzór budowlany, jeszcze tylko papieża tutaj nie było, no to mi się wydaje, że tu nie ma żadnych podstaw, ani prawnych, ani żadnych innych.
Niemniej jednak skargi pana Szymkowiaka słane do Urzędu Miasta i Miejskiego Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej spowodowały ponowne zainteresowanie urzędników sprawą mieszalni. Decyzję już podjęto 17 września. Działalność ma być natychmiastowo wstrzymana.
Właścicielem lokalu, w którym jest właśnie ta mieszalnia, sporna mieszalnia lakierów i farb i sklep, są własnością miasta. Czyli gmina miejska, korzystając ze swoich praw, uprawnień właścicielskich, zaleciła właścicielom sklepu, żeby natychmiast zaprzestali tej działalności. W umowie najmu, która znajduje się w urzędzie, w MZGM-ie, czyli tam, gdzie ci państwo odprowadzają czynsze za lokal, jest w umowie najmu jasno stoi, że podstawową działalnością, do którego do celu zostało wynajęte to pomieszczenie, jest handel. No nie pozostawało nic innego, jak właśnie zalecić natychmiastowe wstrzymanie wykonywania tej działalności.
W konsekwencji przy ulicy Prusa nie można już wymieszać lakierów. Andrzej Szpila, który wypowiadał się dla nas w tej sprawie, nie rozumie takiej decyzji. Do tematu wrócimy niebawem.
No i w końcu coś luźniejszego w nastroju, sport. A konkretnie pływanie i wieloletni trener, znany wszystkim Dzidek, czyli Ryszard Niewiadomski.
Dowodem tego, że sportowcy z Bolesławca liczą się nie tylko w Polsce, są zawody w czeskiej Lipie. Z sekcji mistrzów pojechało 12 osób. Zawodnicy 19 razy stawali na podium. To były tylko zwycięstwa indywidualne. Oprócz tego niepokonane były 3 bolesławieckie sztafety. Po tym sukcesie mistrzowie mają jeszcze większe apetyty.
Wybieramy się również do Czech. W tej chwili dostaliśmy propozycję. Również przygotowują się nasi zawodnicy, część naszych zawodników do Mistrzostw Europy, które odbędą się w przyszłym roku we Francji.
Bolesławiecka sekcja może się pochwalić również bardzo udanym startem na memoriale imienia Adama Beta w Bydgoszczy. Zawody, które zorganizowano pod koniec października, były popisem naszych dwóch zawodniczek, Beaty Szylin i Renaty Różnickiej. Nie tylko jednak te nazwiska często przejawiają się w rankingach.
To w Mastersach taki pseudonim mistrzu, to jest Romek Kowalski.
Który jest wspaniałym zawodnikiem, no ma szansę nawet na Mistrzostwach Europy. Romek Piotrowski, Helena Majka, Heniu Kopaniecki, Jasiu Zieliński, no i taki no, Norbert Niewiadomski, z tym, że tu w jego kategorii wiekowej tam jest dopiero walka, bo to jest ta najniższa kategoria wiekowa, przedział 26-30 lat.
Sukcesy odnoszą również dzieci, które uczą się w szkółce pływackiej dla najmłodszych. Na zawodach już zaznaczyli swoją obecność m.in. Kamila Kalinowska, Vanessa Piotrowska, Małgorzata Biały, Mateusz Bieńkowski oraz Damian Matusiewicz.
A teraz w stronę rozrywki. To niszowa muzyka i już mało znana punk rock i legendarna polska kapela Dezerter.
Już wcześniejszymi albumami kapela pokazała, że wcale nie jest jej za daleko od tego gatunku. Punk rock w wykonaniu tych warszawiaków to muzyka bardzo ostra, zadziorna, z krystalicznymi riffami. Muzycy zaczęli też łaskawie spoglądać na elektronikę. W utworze Koszmar buduje ona rytmikę reggae. Chwilę potem interesująco przeplata się z gitarami. Niektórych ortodoksyjnych wielbicieli formacji takie rozwiązania mogą zdenerwować, jednak materiał na decydujące starcie był nagrywany tylko w duecie i stąd chyba decyzja o takich instrumentach. Za to na pewno osoby zaskoczone nowym brzmieniem Dezertera poczują się usatysfakcjonowane tekstami. Zespół zawsze nie tylko poprawnie grał, ale i wyśpiewywał ważne rzeczy. Pod tym względem nic się nie zmieniło. Słowa perkusisty Krzysztofa Grabowskiego niosą przesłanie proste i łatwe. Czasami już sam tytuł kawałka jest bardzo wymowny. Kapitalizm, kanibalizm. Jak zwykle w przypadku tej grupy mamy sprzeciw wobec władzy i jej obłudy oraz nawoływanie do bycia sobą. W sobotę w Pegazie pojawili się wyznawcy tej muzyki, tak wystylizowani, że trudno mieć wątpliwości, czego słuchają. Jak widać na zdjęciach, świetnie czuli się w rytmie pogo.
A teraz klimat mocno odległy od poprzedniego. Poezja, której autorem jest ojciec Leon Pokorski.
Czuwam nad tobą, nie śpiąc po nocach. Jesteś w moich ramionach wzniesiony ku Bogu, byś mógł zajrzeć mi w oczy i zasnąć spokojny, że stoję na straży twojego niewinnego, bezradnego życia. I bronić będę, gdyby zło miało ci.
Anioł to artystyczna obsesja poety. O tych nieziemskich, a przy tym bardzo ludzkich istotach zaczął opowiadać w swoim pierwszym tomiku wierszy Anioły też płaczą. I wbrew oczekiwaniom samego autora nie było to pożegnanie z aniołami, przeciwnie, wstęp do tematu. W ten sposób powstał kolejny tomik wierszy W cieniu skrzydeł. Teraz w przygotowaniu jest następny i będzie to prawdziwa anielska trylogia. Anioły Pokorskiego dają się kochać od pierwszego wejrzenia. Jest w nich uduchowiona boskość i ludzka słabość.
Są to anioły takie bardzo ludzkie, takie prawie jak my. Denerwują się, czasami się śmieją, płaczą, czasem są i złośliwe, potrafią dogryźć. Bo myślę sobie, że skoro anioł jest tak blisko nas, naszym przyjacielem, to pewnie jest trochę podobny do nas w odczuwaniu.
Poeta ma za sobą anielskie doświadczenia, to znaczy, że poczuł kiedyś dotyk anioła. Od tamtej chwili wie, że nie można go zobaczyć, ale można czuć jego obecność. Twierdzi, że anioły posługują się nami i wtedy stajemy się aniołami dla innych ludzi.
Oczywiście, moi drodzy, anioła tak naprawdę to ciężko jest zobaczyć. Można go odczuć. Można go odczuć, ale to też nie jest łatwe. Nie wiadomo, od czego to zależy. Być może od tego, że w którymś momencie naszego życia gdzieś tam coś zaskoczy, gdzieś się coś otworzy i nagle człowiek odkrywa, to jest, to tak jak miłość, kiedy nagle pojawia się i wszystko się w człowieku zmienia i naokół się zmienia, wokół niego.
Podczas spotkania z poetą na scenie teatru wystąpiła Dorota Wawryszczuk.
Wiersz, melodia płynie tu, by zginąć gdzieś.
Konkurs ochotniczych hufców pracy wiedzy o policji. Wprawdzie nic szczególnego, ale przypomnijmy sobie ludzi, którzy wówczas byli z tym związani.
Na konkurs trafili najlepsi. Najpierw we wszystkich hufcach pracy policjanci prowadzili szkolenia i to właśnie wtedy młodzież miała okazję zdobyć wiedzę na temat prewencji policyjnej, zagrożeń i uzależnień.
Z 9 miejscowości wyłonimy w formie takiego egzaminu pisemnego i ustnego później najlepsze 3 drużyny, które będą wyróżnione pucharami.
Trzeba wiedzieć dużo różnych rzeczy, na przykład dużo o policji, o prawie, o swoich prawach przede wszystkim, o prawach naszych tutaj ogólnie.
Dobrze by było, żeby ich jednak odsadzić, bo to się będą sobie pomagać.
Zawodników podzielono na trzyosobowe drużyny, w których pracowano indywidualnie i w ten sposób zbierano punkty na konto swojego hufca.
Czego się tak uczysz?
No to znaczy to jest na temat alkoholu, narkotyków i takich innych rzeczy.
Po co się tego uczysz?
No bo mamy dzisiaj przecież konkurs na temat wiedzy o policji.
Ja się uczyłem o policji, na przykład jakie mają wyposażenia policja na przykład, czego muszą chronić i takie inne rzeczy.
Policja bardzo często walczy ze skutkami wszelkich działań, czy to osób nieletnich, czy już dorosłych sprawców przestępstw, a uważam, że powinniśmy zacząć od badania przyczyn i Kształtować, budować, próbować takie postawy u ludzi, a szczególnie u ludzi młodych, których jeszcze można ukształtować, żeby w przyszłości nie dochodziło do żadnych naruszeń prawa.
Pierwsze miejsce zajęli Bolesławianie, których reprezentowały Anna Sadowska, Elwira Rogula i Adrian Kalisz.
Pokazaliśmy w ostatnim naszym programie materiał o Wiktusie, bolesławickich targach spożywczych, które organizowało Bolesławieckie Towarzystwo Gospodarcze. Warto więc teraz zobaczyć, dlaczego impreza ta nie odbyła się już w następnym roku.
W tym roku nie będzie tak, ani tak. Tak również nie. Jeszcze 3 tygodnie temu nic nie wskazywało na to, że prezentacja producentów żywności się nie odbędzie. Organizatorzy mieli świadomość, że tym razem firmy przeznaczą skromniejsze środki na pokazanie swoich produktów. Wstępnie 18 firm zadeklarowało swój udział. Jednak w ostatnim tygodniu sytuacja radykalnie się zmieniła.
My byliśmy przygotowani, mieliśmy w granicach 18 firm. Jeszcze w ostatnich dniach firmy rezygnowały. Dlaczego? Tak jak mówiłam, sytuacja finansowa bądź niechęć w ogóle do jakichkolwiek imprez publicznych.
Zrezygnowano również z części konferencyjnej, która w tym roku zapowiadała się ciekawie.
Mieliśmy już wykładowców, mieliśmy część uczestników, z tym, że jednak ludzie też nie bardzo chcą rozwijać się i słuchać na temat integracji, na temat pozyskiwania certyfikatów. Po prostu ich to nie interesuje zupełnie. I to były takie odzywki przez telefon, właśnie mówione, nas to nie interesuje.
To niepokojące, że firmy w tych ciężkich czasach nie chcą się reklamować, twierdzą członkowie BTG. Konsekwencje takiej frustracji mogą być jeszcze boleśniejsze. Organizatorzy obiecują, że to tylko zawieszenie imprezy, do Wiktusa chcą wrócić za rok.
Od wielu lat w Bolesławcu działa już z powodzeniem schronisko dla bezdomnych. Zobaczmy, jak do tego dochodziło.
Schronisko to temat podejmowany od lat. Udzielanie schronienia ludziom bezdomnym to obowiązkowe zadanie gminy. Polski Czerwony Krzyż od lat zabiegał o przejęcie tego zadania, mówi Barbara Kostyra, prezes Polskiego Czerwonego Krzyża. W tym roku pojawiła się możliwość pozyskania dodatkowych pomieszczeń, z których zostanie utworzone schronisko.
Schronisko jest to taka forma bardziej, naszym zdaniem, humanitarna, czyli tutaj niesienia pomocy. Tutaj mamy możliwość zapewnienia całodobowego pobytu dla osób bezdomnych. Tutaj będziemy mieli możliwość stosowania różnych form pomocy dla tych osób, nie tylko w postaci noclegu i takiego skromnego posiłku, Ale również będziemy mogli świadczyć inną pomoc w formie terapii.
Jest sporo pomieszczeń. Pomieszczeń jest 12 chyba pomieszczeń. To jest cały parter. Chcemy go zagospodarować, łącznie z sekcją administracyjną, można powiedzieć, która jest tam za przepierzeniem.
Na terenie Wojewódzkiego Szpitala dla Psychicznie i Nerwowo Chorych już prowadzone są prace adaptacyjne. Podstawową przeszkodą w rozpoczęciu remontu jesienią były kwestie formalno-prawne. Urząd Marszałkowski przedłużał w nieskończoność wydanie pozwolenia na użytkowanie pomieszczeń szpitala. Formalności nie dopięto jeszcze na ostatni guzik, ale po ustnym zapewnieniu pracę rozpoczęto.
Te osoby, które są osoby bezdomne, które aktualnie pracują przy adaptacji, no tutaj naciski z ich strony już były dosyć wcześnie. Oni chcieli to robić, robią to z wielkim zapałem, zaangażowaniem i tak jak powtarzają, bo my to robimy dla siebie.
Jak widać, no, sytuacja jest tego rodzaju, że po prostu zaczynamy od podstaw. Jest to budynek opuszczony, wymagający gruntownego, kapitalnego remontu. Jest to związane z wymianą instalacji wodociągowej, instalacji sanitarnej, elektrycznej, no i naprawy wszystkiego, tynków, urządzeń, wymiany sanitariatu itd.
Przy remoncie pracuje 10 osób, są to najczęściej bezdomni z noclegowni, chociaż nie brakuje wolontariuszy.
Nie, my mamy mieszkania i tego, i po prostu przyszliśmy, żeby pomóc.
No.
Jakoś tak od serca, no.
Kiedyś byliśmy na noclegowni, kiedyś byliśmy, nie?
Tak, mieszkaliśmy tak jak oni.
I tak żeśmy się zapoznali.
Trzeba ludziom pomóc, no.
Polski Czerwony Krzyż pozyskał łącznie z budżetu państwa i z budżetu gminy 20 tysięcy złotych. W schronisku znajdzie miejsce przynajmniej 30 osób.
Do schroniska nie zapraszamy, przynajmniej nie tych, co nie muszą, ale zapraszamy na kolejny odcinek programu z telewizyjnej Taśmoteki. Zatem do zobaczenia za tydzień.